Witam, tutaj Z W E T V. Dzisiaj wam pokażę, jak podkręcić własną kartę graficzną, używając PowerStrip. Więc tak, wchodzimy w naszą przeglądarkę, wchodzimy na Google, wpisujemy PowerStrip, spacja i download. Naciskamy na pierwszy link, czyli jakiś download kropka net kropka p l. Naciskamy na pobierz. Jeżeli coś tam bla bla bla, kliknij tutaj, żeby było szybciej. Zapisz plik. Przeglądarkę możemy wyłączyć lub wrzucić na pasek. Naciskamy otwieram program. Naciskamy I agree, coś tam, coś tam. Tutaj mamy ten next i start. Instaluje nam się program, to jest bardzo szybko. Już mamy. Teraz naciskamy yes, place a shortcut, czyli ikonkę na twoim pulpicie. Naciskamy OK. Nie resetujemy, nie ma takiej potrzeby. I teraz mamy program tutaj, więc wchodzimy na niego i pokaże nam się teraz coś takiego. Musimy czekać pięć minut i potem będziemy mogli z tego wyjść. Już mamy pięć se-, pięć sekund, przepraszam. Teraz naciskamy tutaj, gdzie mamy też cały pasek ikonek, naciskamy prawy myć przycisk, Preferences, Profiles i konfiguracja, czyli Configure. I tu mamy nasze te. Tutaj możemy podkręcić sobie ten, kartę graficzną i te pierdoły. Więc polecam podkręcać co dziesięć lub niektórzy już nie mogą, więc wiecie. E, robicie to na własną odpowiedzialność, co dziesięć róbcie i sprawdzajcie na gry, czy wam chodzą, czy będzie coś, jakieś będą efekty. Więc to na razie będzie tyle. Zapraszam na help p c kropka e u. Tam znajdziecie więcej poradników i pozdrawiam.